Dzień dobry, szanowni państwo. Kilka dni temu miał miejsce mecz Polska-Francja. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczyć stosunków polsko-francuskich. Zaraz po tym meczu pojawił się na jednym z takich historycznych w zasadzie fanpage'y na portalu społecznościowym taki obrazek, kiedy jeden z polskich obrońców, nawet nie wiem dokładnie który, próbuje zatrzymać Mbappé, słynnego napastnika francuskiego, ciągnąc go za koszulkę i mówiąc do niego: dlaczego uciekasz, najjaśniejszy panie? Oczywiście taki żarcik, suchar historyczny, nawiązujący właśnie do ucieczki Henryka Walezego z Polski w roku 1574. I o tym właśnie będzie dzisiaj tutaj odcinek. Zapraszam bardzo serdecznie. Co do samego wyboru Henryka Walezego, pierwszego króla elekcyjnego w Polsce, ja już nagrywałem odcinek, także nie będę tutaj za dużo mówić o samym bezkrólewiu, o samej wolnej elekcji. Odsyłam tutaj do tego odcinka, który nagrałem w zasadzie no po prostu rok temu, bo właśnie było to pretekstem nagrania tego odcinka, była ta pierwsza wolna elekcja, czyli to, co się wydarzyło po śmierci Zygmunta Augusta w roku 1573, kiedy odbyła się właśnie pierwsza wolna elekcja i w wyniku tej pierwszej wolnej elekcji wybrano Henryka Walezego, kandydata francuskiego, osobę, która wówczas miała lat niewiele ponad 20, urodzony w roku 1551. Miał kilku braci. W tym momencie, kiedy działy się te wydarzenia, właściwie jeden, który już wcześniej pełnił rolę króla Francji, nie żył. Drugi z kolei właśnie wtedy pełnił tę rolę króla Francji. Ten pierwszy, o którym wspominałem, czyli Franciszek, potem kolejny, który rządził wówczas, czyli Karol jako Karol IX, na którego to czasy przypadły właśnie między innymi Noc Świętego Bartłomieja. Już o tym za dużo nie będę mówić, ale oczywiście warto pamiętać o tym kontekście. Miał również młodszego brata Henryk Walezy, <clears throat> no ale przede wszystkim miał jeszcze wciąż żyjącą matkę, czyli Katarzynę Medycejską. Mówię o tym, ponieważ to będzie miało też wszystko duży wpływ na to, co się wydarzyło właśnie w roku 1574, co zaważyło na decyzji Henryka Walezego, który, tak jak już powiedziałem, jeszcze w roku 1573 został wybrany królem Polski, królem Rzeczpospolitej, Rzeczpospolitej Obojga Narodów, Polski i Litwy tym samym. Henryk Walezy, który wybrał się do Polski, wcale się nie spieszył ze swoją podróżą, można od razu tutaj podkreślić. Kiedy podróżował na przełomie lat 1573-1574, no to właściwie niektórzy mówią, że jechał z prędkością 4 mil dziennie. To jest bardzo mało oczywiście.
Od razu uprzedzając fakty, można powiedzieć, że zupełnie inaczej będzie wyglądać jego droga powrotna właśnie z Krakowa, z Wawelu. Ostatecznie przybył do Polski pod koniec stycznia, przekroczył granicę, wkroczył na tereny Wielkopolski pod koniec stycznia, tak jak powiedziałem, 28 stycznia był w Poznaniu. Oczywiście witała go bardzo uroczyście polska delegacja, między innymi biskup kujawski Stanisław Karnkowski, no i wielu, wielu innych. Ostatecznie przybył do Krakowa później, oczywiście już w lutym, ostatnim miejscem przed Krakowem, dzisiaj jako część Krakowa, w zasadzie Balice słynne, gdzie znajduje się lotnisko, tam właśnie podejmował go Jan Firlej, wojewoda krakowski, i tutaj, który zresztą wcześniej był jego jednym z przeciwników głównych, można powiedzieć od razu, ale później podjął go i wkroczyli ostatecznie do Krakowa, tak jak powiedziałem, w lutym. I w tym momencie oczywiście za chwilę dochodzi już do ważnego wydarzenia, to znaczy do koronacji Henryka Walezego. Ma to miejsce dokładnie 21 lutego 1574 roku. No, widzimy, że 21 lutego, czyli tak naprawdę Henryk Walezy, mimo że już wcześniej wybrany, mimo że już wcześniej poselstwo polskie do Francji się udało, żeby negocjować warunki, słynne, określone już wówczas wstępnie artykuły henrykowskie, Pacta Conventa, o tym również mówiłem właśnie w tym odcinku dotyczącym pierwszej wolnej elekcji, ale samo przybycie Henryka Walezego to jest dopiero jego koronacja luty, a jego ucieczka z Polski to jest czerwiec roku 1574, czyli to będą 4 miesiące tak naprawdę, no de facto i de jure też zresztą rządów, ponieważ no, uznajemy go za króla od momentu koronacji, czyli właśnie od 21 lutego 1574 roku. Mówię, niespełna 4 miesiące to będą właściwie. Ciekawy tutaj fragment, tylko chciałbym tutaj zacytować, który <clears throat> mówi nam właśnie o tym, kiedy został koronowany Henryk Walezy, nie bez pewnych przeszkód, powiedzmy, ponieważ nie chciał tutaj zaprzysiąc tych artykułów henrykowskich, o to też będzie toczyć się batalia, co jest bardzo ciekawe, ale pisze w ten sposób autor biografii o Henryku Walezym Stanisław Grzybowski w następujący sposób, że ceremonia skończona, panowanie rozpoczęte, od tej chwili był Henryk naprawdę królem. Mógł rządzić i rozkazywać, miał w Polsce większą władzę, większe możliwości niż brat jego we Francji. I nie tylko dlatego, że Karol IX był królem malowanym, że władzę w jego imieniu sprawowała Katarzyna. Nie tylko dlatego, że monarchia zachowała jeszcze w Polsce autorytet moralny, który utraciła we Francji. Kontynuuje autor te słowa swoje, nie chcę tutaj już przynudzać i przedłużać tego cytatu, ale to jest dość szokujące, można by powiedzieć, jak to zestawiamy sobie i widzimy, jak to widzi tutaj autor, że władca w Polsce w tym czasie ma większą władzę niż we Francji. No można z tym oczywiście polemizować. W następnych dziesięcioleciach pójdzie to w zupełnie inną stronę, to znaczy tutaj po prostu no, władcy francuscy będą umacniać swoją władzę już na przełomie XVI i XVII wieku, a zwłaszcza w XVII, kiedy dojdzie do panowania Ludwika XIV, króla Słońca oczywiście, ale to później, a władza królów Polski będzie maleć, ale tu widzimy, że jeszcze był duży potencjał na to, żeby król polski odgrywał jednak dużą, dużą rolę. Także jest to dość ciekawe, myślę, że warto też o tym właśnie między innymi pamiętać. Jest tutaj mowa też o, padły słowa w tym cytacie, o którym mówiłem, o królu malowanym. No właśnie, panowanie Henryka Walezego, kiedy to no starał się on wdrożyć oczywiście teraz tutaj w te różne, w te realia po prostu, krajobraz polityczny Polski, polsko-litewski. Często właśnie tak jego się opisuje właśnie jako króla malowanego. Dlaczego? Dlatego, że czasem się też nudził podczas obrad Sejmu właśnie w Polsce, no nie rozumiejąc oczywiście po pierwsze niuansów, nie rozumiejąc też często mowy, jaką posługiwali się przedstawiciele szlachty polskiej, więc często tak go określano, aczkolwiek byłoby to troszeczkę złudne. Poza tym Henryk Walezy trochę tutaj grał, w ogóle miał taką naturę, powiedzmy, aktorską dość mocną, ponieważ on dobrze dość orientował się w realiach polsko-litewskich, jak na to skąd pochodził, gdzie można powiedzieć, że zupełnie była to dla niego egzotyka, ale to tylko dlatego, że dużo wcześniej już słuchał i czytał o tych realiach właśnie polsko-litewskich, powiedzmy. Jednym z takich problemów, które się wydarzyły na początku panowania Henryka Walezego, o którym warto też wspomnieć, to był podczas turnieju, który odbył się na dziedzińcu wawelskim, kiedy to doszło ostatecznie do takiego incydentu, kiedy jeden z przedstawicieli rodziny Zborowskich, nawiasem mówiąc bardzo przychylnej królowi i którą też król Henryk Walezy w związku z tym wspierał, Samuel Zborowski, doprowadził finalnie poprzez zranienie kasztelana przemyskiego Andrzeja Wapowskiego ostatecznie do śmierci tego ostatniego. Miał się odbyć sąd i duża część tutaj domagała się kary nawet śmierci dla sprawcy tego zdarzenia. Ostatecznie Henryk Walezy skazał go na wygnanie, odebranie dóbr, ale nie odebranie czci, no i oczywiście tym samym też nie na odebranie życia. Co przysporzyło w sumie tak naprawdę zarówno mu, no nikt nie był zadowolony, bo to było takie rozwiązanie powiedzmy pośrednie, jak widzimy, ani w jedną, ani w drugą stronę, aczkolwiek i to już wywołało pewne awantury w Krakowie. Nawiasem też mówiąc, trzeba tu wspomnieć, że strona polska często uderzała mocno w stronę francuską, towarzyszy nawet po prostu Henryka Walezego. No miał on sporo oczywiście świtę, która przybyła, żądną przygód, żądną rozrywek. Była to w ogóle taka egzotyka dla polskiej strony, że przybyło tak wielu tutaj oczywiście takich, no tak jak mówię, z polskiego punktu widzenia egzotycznych przedstawicieli świata zachodniego, którzy ubierali się dla Polaków, dla przedstawicieli tutaj naszej elity, powiedzmy, trochę no, po kobiecemu mówiąc delikatnie. Zresztą sam Henryk Walezy, który nosił kolczyki, miał przekłute uszy, też stanowił trochę tutaj co najmniej zaskakujący widok dla niektórych, aczkolwiek no, to już powiedzmy inna liga niż ci dworzanie Henryka Walezego, których często szykanowano i którzy często potem opuszczali Kraków, opuszczali Polskę, nie bardzo tutaj się odnajdując, wydawało im się chyba, że trochę lepiej się tutaj właśnie odnajdą. W każdym razie te wszystkie oczywiście to są takie kwestie troszeczkę obyczajowe, to o czym tutaj mówię, to jest takie zderzenie cywilizacji, ale no, fakty są takie, że ważne wydarzenia zachodziły, jeżeli chodzi o relacje król a poddani, król przede wszystkim, a szlachta. No, ścierano się tutaj po prostu podczas obrad Sejmu, Senatu, podczas których często faktycznie no, Henryk Walezy może nie zawsze zabierał głos, mówiąc najdelikatniej, ale kwestia tutaj była taka, no właśnie a propos tych artykułów henrykowskich, których cały czas Henryk Walezy, od którego to przecież te artykuły henrykowskie wzięły swą nazwę w zasadzie po prostu, nie chciał wziąć, znaczy nie chciał ich potwierdzić. No tam były kilka kwestii, tak? Prawo wypowiedzenia posłuszeństwa monarsze, która budziła niepokój właśnie monarchy, niepokój Henryka Walezego, czy też utworzenia tak zwanej stałej Rady Senatorów przy monarsze, która to tym bardziej ograniczałaby tutaj uprawnienia właśnie samego monarchy i nie bardzo to, powiedzmy, się wszystko podobało właśnie królowi. Także to jest dość ciekawe, że no po prostu mimo, że nam się kojarzą te artykuły henrykowskie właśnie z Henrykiem Walezym, nie bardzo on tutaj chciał je potwierdzić, nie chciał ich przysiąc w takiej formie, w jakiej wcześniej to zresztą ustalono. Starał się tutaj rozgrywać polską scenę polityczną, no bo co było taką największą, powiedzmy, możliwością, realną kompetencją króla? Rozdawanie wakatów, to znaczy wakujących urzędów, które właśnie starostw, jakichś tam różnych wojewodów, prawda, hetmanów i tak dalej, i tak dalej. I właśnie on starał się w ten sposób to robić, często nie zważając na to, że niektóre urzędy były, oczywiście honorował między innymi tam, w sensie tutaj dużą korzyść odnosili jego właśnie towarzysze zborowscy, w sensie ci, którzy go opierali, o których przed chwilą wspominałem, ale tutaj również często nie zważał na takie kwestie, powiedzmy, etykiety i też kwestie dotyczące tego, które urzędy były zarezerwowane dla przedstawicieli katolickich bardziej, powiedzmy. Co może wydawać się dziwne w związku z tym, że no nam też się może Henryk Walezy kojarzyć i ówczesnej szlachcie z mordem nocą świętego Bartłomieja właśnie, tak? Czyli mordem katolików dokonanym na protestantach, w sensie, znaczy rzezią protestantów, tak? Że tutaj protestanci zginęli, więc można by się obawiać, że jakieś tutaj twarde rządy katolickie, ale nic z tych rzeczy. Henryk Walezy nie akceptował wielu z postanowień Soboru Trydenckiego, czyli tego kontrreformacyjnego, trochę na to, powiedzmy, gwizdał, mówiąc bardziej kolokwialnie. A dała też o sobie znać taka pewna jedna sytuacja, kiedy prymas ówczesny, czyli arcybiskup gnieźnieński Jakub Uchański, który pełnił taką bardzo ważną rolę w czasie bezkrólewia, chciał chronić, powiedzmy, swojego człowieka, którego wcześniej właśnie jeden tutaj z ważnych urzędników dworskich rozkazał wtrącić do więzienia. I ostatecznie, kiedy Uchański udzielił mu azylu, no to w zasadzie Henryk Walezy użył wręcz siły tutaj, oblegając samego prymasa i domagając się wydania tego właśnie człowieka, i musiał Uchański ustąpić. Także tutaj powiedzmy, że Henryk Walezy dał się poznać jako dość twarda persona, która zaczęła dość tutaj sobie śmiało poczynać. Próbował też przeprowadzać pewne reformy, które polegały na tym, że każdy tam właściwie, chodziło tam o reformę taką właściwie dotyczącą bardziej kancelarii królewskiej, kancelarii, która polegało to po prostu na tym, że każdy od tej pory w zasadzie wszystko miało być, wychodzić jeszcze, przechodzić powiedzmy może bardziej w ten sposób przez jeszcze króla, który miał podpisywać dokumenty. Tak więc widzimy tutaj takie pewne projekty, które dążyłyby oczywiście do wzmocnienia władzy Henryka, co wydaje się oczywiste, Widzimy też tutaj właśnie dość rozsądną jego politykę. Na pewno też warto by się zastanowić nad kwestią polityki zagranicznej. Wiele nie zdążył tutaj zrealizować. Na pewno dyplomacja francuska już w tym czasie była jedną z najbardziej cenionych, jedną z najbardziej skutecznych w Europie. Więc tutaj bardziej to jest kwestia gdybania i za chwilę może jeszcze sobie ewentualnie pogdybamy. No bo co by było gdyby? No właśnie, niewiele zdążył zdziałać oczywiście Henryk Walezy, ponieważ ostatecznie otrzymał on w czerwcu, 14 bodajże czerwca, jeżeli dobrze pamiętam, roku 1574 informację właśnie o śmierci swego brata, który między innymi cierpiał na gruźlicę już dawno. No, nie był okazem zdrowia, w sensie już wcześniej przed odjazdem Henryka było jasne, że cierpi na chorobę i że może umrzeć i Henryk Walezy się z tym liczył. I teraz otrzymał informację od swojej matki, Katarzyny Medycejskiej, o której już wcześniej wspominałem. Powiedziałem, że to ważna postać. No ważna, ponieważ ona brała udział w wielu zakulisowych rozgrywkach. Przede wszystkim teraz wysłała do swego syna list w bardzo histerycznym tonie, ponieważ nie było jasne, kto przejmie władzę we Francji. Oczywiście miała jeszcze jednego syna, ale któremu nie ufała tak bardzo jak swojemu temuż właśnie Henrykowi Walezemu, błagając go niemal o to, żeby wrócił. Więc widzimy, że oczywiście no, od razu Henryk Walezy musiała mu się zapalić lampka, no co bardziej ceni, mimo że przyzwyczaił się już w pewien sposób do Krakowa, mimo że, jak tu pisze znowu autor, którego przed chwilą przywoływałem, że decyzja była trudna, a Henryk polubił Wawel, tak podobny do Blois, przestronny i wygodny zamek, 3 razy większy od ówczesnego Luwru. Wówczas Luwr był też siedzibą królewską, zaopatrzony w komfortowe urządzenia nieznane we Francji, jak choćby toalety i kanalizacje itd., itd. To jest coś, co też Polacy lubią się tym szczycić, że tutaj Polska pod pewnymi względami stałaby na wyższym stopniu poziomu cywilizacyjnego niż ówczesna Francja, niż Paryż. I pod pewnymi względami tutaj faktycznie można wymienić takie elementy, powiedzmy. No ale nie zmienia to faktu oczywiście, że Henryka Walezego ciągnęło do Francji, że był to jak najbardziej zdecydowany na to, żeby Francję opuścić, tylko, znaczy, przepraszam, oczywiście Polskę opuścić, Kraków, tylko zastanawiał się, jak to rozegrać, znaczy skonsultował się nawet z senatorami, którzy doradzili mu, żeby, no okej, ale musisz uzyskać zgodę, musisz najpierw zwołać Sejm, musisz tutaj zwołać Radę, żeby tutaj otrzymać jednak pewną zgodę. Henryk Walezy nie chciał ryzykować. Stworzył pewne pozory, że na razie w kraju zostanie, wydał specjalną ucztę właściwie w przeddzień swojego odjazdu, w momencie praktycznie swojego odjazdu, powiedzmy. Oczywiście no, dworzanie balowali i tak dalej. No i wymknął się chyłkiem właśnie w nocy z 18 na 19 czerwca roku 1574 Henryk Walezy z Krakowa, z Wawelu, właściwie takimi powiedzmy bocznymi furtami, więc ta ucieczka nosi znamiona takiego po prostu wykradania się po prostu, takiego właśnie wymykania się chyłkiem, tak jak powiedziałem, które no nie przystoi królowi, co wszystko jakby wydaje się dość takie niepoważne wręcz po prostu. I faktycznie takie trochę było, jak sobie to wszystko prześledzimy. No cóż, zależało królowi na czasie, już wcześniej powiedziałem, że W zasadzie ta jego podróż do Krakowa była wprost, w sensie odwrotnie proporcjonalna do tego, co się teraz działo w czerwcu roku 1574, kiedy uciekał ile sił w nogach, oczywiście koni, które potem podstawione w różnych miejscach, no bo już wcześniej przygotowywali to jego towarzysze, jego współpracownicy tę ucieczkę, więc starano się uciekać jak najszybciej, żeby nikt nie dogonił króla. Uciekano w kierunku Oświęcimia, tam też między innymi, no, tam po drodze się zgubiono, trzeba było korzystać z usług jakiegoś miejscowego drwala, który skuszony złotem pomógł tutaj tym właśnie francuskim przedstawicielom, ale no nie obyło się bez pewnej pogoni. Kiedy już dotarł właściwie na granicę ze Śląskiem, no, który wówczas nie wchodził w skład Rzeczpospolitej, Henryk Walezy, dała sobie znać pogoń, no bo okazało się, że Henryk Walezy nie wymknął się niezauważony kucharz, najczęściej się mówi o kucharzu właśnie nadwornym, który zauważył wymknięcie się najjaśniejszego pana. Dał znać tutaj, wyłamano drzwi do komnaty króla, gdzie króla oczywiście nie zastano, byli tylko przestraszonych paziów tylko spotkano, którzy i ruszono w pogoń, tak, tutaj, więc generalnie no, polska delegacja oczywiście no, podjęła kroki, żeby zatrzymać króla, no bo co to miało znaczyć, że nagle król ucieka bez słowa zresztą, chociaż pozostawił pewne listy, o których potem zresztą wspominał. Doszło do takich bardzo zabawnych scen, to znaczy najpierw starosta oświęcimski, widząc uciekającego króla, miał rzucić się niemalże praktycznie, albo bez niemalże, nago do Wisły, chcąc przepłynąć rzekę i właśnie krzycząc to, od czego zacząłem dzisiejszy odcinek, czyli Serenissima Majestas cur fugis, to znaczy najjaśniejszy panie, dlaczego uciekasz? No kiedy się o tym czyta i kiedy się czyta też o reakcji Henryka Walezego i jego towarzyszy, no bo musieli być po prostu tym bardzo ubawieni, musieli wyśmiać tego dostojnika, który rozebrany właśnie tutaj próbował zatrzymać króla. No to brzmi to trochę jak jakaś już komiczna zupełnie, jakaś właśnie burleskowa sytuacja, jaka zupełnie niepoważna, którą chyba została wymyślona. No ale najpewniej nie została wymyślona, bo tak mówią tutaj właśnie przekazy. No ale ostatecznie też udało się samemu podkomorzemu krakowskiemu Janowi Tęczyńskiemu dopaść monarchę właśnie już w zasadzie, kiedy przekroczył on granicę, czyli na Śląsku. W końcu, tak jak powiedziałem, Tęczyński to było przed Pszczyną, gdzie dopadł uciekających. Doszło do takiego wręcz spięcia, można powiedzieć, pomiędzy delegacją francuską, delegacją polską. Oczywiście tutaj już Henryk, no inaczej niż przed chwilą w tej sytuacji komicznej, o której opowiadałem, no, zdecydował się na rozmowę z właśnie wspomnianym tutaj Tęczyńskim. Jednak oświadczył, że musi wrócić do Francji, ale z drugiej strony z polskiego tronu nie rezygnuje. I właśnie powiedział o tych listach, o których powiedziałem, które znajdują się w komnacie królewskiej, gdzie w tych listach do Senatu wszystko tam wyłuszczył. No Tęczyński no, musiał zaufać królowi, cóż mógł innego zrobić, no za fraki go wziąć i sprowadzić z powrotem, trudno byłoby, musiałoby dojść do jakiejś walki w zasadzie.
Mówi o tym też anegdota, że dobył szabli, na co akurat tutaj francuscy oczywiście dostojnicy, towarzysze Henryka Walezego od razu też chcieli dobyć broni, ale dobył tej szabli tylko po to, żeby rozciąć tutaj, właściwie zranić się w rękę i poprzysiąc wierność dalej Henrykowi, wierząc, że może on wróci. Ale Henryk Walezy najpewniej już wówczas nie miał zamiaru wracać, wiedział, że czeka go coś większego, przynajmniej w jego mniemaniu. Czeka go tron Francji, teraz czekała go też długa podróż, bo jechał przez Wiedeń, Wenecję, powiedzmy troszeczkę okrężną bardziej drogą, no, z racji pewnych politycznych też, ale dość szybko oczywiście tutaj przemieszczał się. I zresztą to też pokazuje jego nastawienie, że będąc już właśnie w Wenecji, rozkazał tutaj przetransportować swoje kosztowne meble, pewne tutaj drogocenne przedmioty, które znajdowały się na Wawelu w Krakowie, no z powrotem do Paryża, co wzbudziło sprzeciw niektórych jego doradców, właśnie, którzy uważali, że lepiej tak nie robić, no bo to oczywiście będzie jawna manifestacja, że on do tej Polski nie zamierza wrócić, ale rozsierdzony Henryk Walezy nie chciał tutaj słyszeć nic o tym. Henryk Walezy to ciekawy, ciekawy przypadek, ponieważ tak naprawdę tutaj on nigdy tak naprawdę tego tronu się nie zrzekł oficjalnie i uznawał się, tytułował się potem królem polskim, mimo że przecież de facto nim nie był i nie chciał przecież do tego kraju wracać. Chociaż sam sugerował tutaj swoich następców, między innymi Stefana Batorego, który faktycznie został przecież tym królem późniejszym. No, z przyczyn politycznych też akurat pasowało to samemu zresztą Walezemu, jako powiedzmy tutaj książę siedmiogrodzki, przeciwwaga dla Habsburgów i tak dalej. No ale to jest ciekawe, tak, ponieważ no, on właśnie nie abdykował oficjalnie i w związku z tym no, często się mówi tak, że właśnie jedynym właściwie królem Polski, który abdykował tak no, z własnej woli i faktycznie to zrobił, no to Jan Kazimierz, tak? Ale przecież Henryk Walezy no, de facto zrzekł się tego tronu, po prostu uciekł. I jego czteromiesięczne panowanie no, trudno oceniać, chociaż tutaj starałem się podać pewne przykłady, nie ma ich aż tak bardzo dużo, ale starałem się podać oczywiście pewne takie ciekawostki i w ogóle wydarzenia z jego panowania, które mogłyby nas na coś naprowadzić. Oczywiście tutaj można by sobie zadać pytanie i pobawić się oczywiście i w historię alternatywną już bardziej trzeba by wejść, to znaczy co by było gdyby. To znaczy co by było gdyby, no dajmy na to, Henryk Walezy zmarł, a właściwie zginął, bo on nie zmarł śmiercią naturalną, on potem wrócił do Francji, ale trwały walki cały czas o władzę, został Henrykiem III, ale musiał zmagać się swoimi przeciwnikami i zginął z rąk zamachowca w roku 1589, także jeszcze 15 lat po ucieczce z Polski. Więc będąc w Polsce, no można podejrzewać, że spokojnie by jeszcze porządził trochę. Nawet te 15 lat, ale myślę, że więcej, no bo chyba nikt by go nie zabił, ale kto wie. Także tu można by się zastanowić, co by było gdyby, co w sprawie polityki wewnętrznej, czy umacniałby dalej swoją władzę. To z pewnością ciekawy projekt i ciekawe pytanie, a to też z polityką zagraniczną, no bo oczywiście polityka zagraniczna, która wówczas była realizowana, zwłaszcza już potem kwestie dotyczące Moskwy, no bo za chwilę wstępuje na tron Stefan Batory, I no bo tu jeszcze warto wspomnieć o tym, że faktycznie polska strona, Senat, tak, polscy magnaci, szlachta ogólnie i tak dalej, musieli czekać na Henryka, w tym sensie, że no uznali, że warto ustalić jakiś termin i ustalono taki termin na 12 maja 1575 roku, kiedy na Henryka będą czekać. Oczywiście wiemy, że się nie doczekali właśnie, tak? No ale ustalono, że poczekają, może wróci, jak zapowiadał. No trzeba było chyba dać mu jakąś szansę, tak się wydaje, no prawowitemu monarsze. No ale nie wrócił, więc to możemy już zostawić i potem dojdzie do oczywiście kolejnej już wolnej elekcji i wyboru właśnie Stefana Batorego. Co by było gdyby, tak? To znaczy kampanie oczywiście słynne Stefana Batorego, które były przeciwko Moskwie, odbywały się. Co by było, gdyby Henryk Walezy rządził? No tak jak mówię, dość ciekawie się zapowiadał. Szkoda, nawet można powiedzieć, że tak to wyszło, no bo oczywiście w ogóle to jest taka dość ciekawe połączenie Polska i Francja. Tak? Bo już pomijam z jednej strony połączenie takie właśnie dwóch kultur, ale połączenie no, osoby mającej prawa do tronu francuskiego, gdzie mogłoby dojść, oczywiście trudno tutaj wyobrazić sobie jakąś większą współpracę polsko-francuską, chociaż dlaczego by nie w jakimś stopniu. Ale no, to tylko już sfera teraz takiej fantastyki, a przynajmniej historii alternatywnej. Także to tyle, jeżeli chodzi o to, co chciałem powiedzieć dzisiaj. Myślę, że to wystarczy. Przyczyną oczywiście tego odcinka było po prostu wydarzenie z nocy 18 na 19 czerwca 1574 roku. Uważam, że znaczy ogólnie no, ten epizod Henryka Walezego i sama jego postać ciekawa. I oczywiście ciekawe jest to, że w ogóle król francuski, w sensie król francuski, no, przedstawiciel dynastii francuskiej został królem Polski, to jest jedna kwestia. Ale inna też sprawa, że za bardzo nie zna się tej postaci, w sumie, w sensie nawet Polacy aż tak dobrze jej nie znają, poza tym epizodem krótkim, a nawet ten epizod nie jest jakoś tam super znany, no bo wiadomo, że się wie tylko o tym, że został wybrany, że uciekł ewentualnie, prawda, i to wszystko, no i właśnie te artykuły henrykowskie i tak dalej. Tu oczywiście można poświęcić osobny jeszcze, nie wiem, temat, osobny odcinek samej postaci jego od momentu, prawda, narodzin, a przede wszystkim o tym, co po powrocie już też do Francji, no bo to jest już moment jego dojrzałości i te 15 lat, które spędził jeszcze potem właśnie we Francji, rządząc w zasadzie, ale tak jak powiedziałem, właściwie walcząc, no bo mamy do czynienia z wojną tak zwaną Trzech Henryków, walką o władzę i cały czas wojnami właściwie też religijnymi we Francji. Ale mówię, to jest inny temat. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę wszystkim wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do widzenia.